No siemanko, siemanko, z tej strony Tomi. Moi drodzy, zagramy sobie dzisiaj troszeczkę w horrorek, ale taki dosyć ciekawy horrorek, ponieważ syn od babci, też psychiczny, złapał nas, chowa nas w klatce i nie chce wypuścić, a my musimy znaleźć, jak stamtąd uciec. To metel.
My work took a little bit more time today, and I had to go home at night.
Okej.
There was a snowstorm, that's why I wanted to come home as soon as possible.
Mhm. Okej.
My road went through a small forest. I was watching dim house lights. Really nice. Suddenly, it felt like someone was staring at me. I thought maybe it's just in my mind. But the shadow moved, and I saw that someone is going through the forest and watching me. It felt creepy.
Okej.
A normal person wouldn't walk in such a bad weather. I was paralyzed with fear and sped up.
Aha.
I looked back and saw that someone was chasing me. I ran as fast as I could.
Oh my god.
He was also running, trying his best to catch me. At some moment, I fell face into the snow. I stood up very quickly, but it was too late.
Aha.
Someone rapidly pulled my shoulder. I saw only a shadow before I was knocked out with a strong punch.
Aha.
I have no idea how much time I spent unconscious, but I woke up in an old, cold building. Shit, I was locked in a metal cage. After a minute, the door opened, and he came in.
Okej, dobra, czyli byłem tutaj bardzo długo w pracy i musiałem wyjść po godzinach, nawet w nocy z mojej pracy. Była taka śnieżyca i nikogo nie było na ulicy. Nagle zauważyłem, że ktoś gdzieś tam mnie tak jakby śledzi. Widziałem, myślałem, że to jest cień, ale jednak zaczął mnie śledzić. Zacząłem się czuć bardzo dziwnie, gdy wchodząc do lasu zacząłem uciekać i mnie zaczął gonić. Gdy się chciałem odwrócić, już było za późno i dostałem w twarz. Ktoś mnie tutaj popchnął i wziął na swoje barki. Dostałem znowu w twarz i zemdlałem. Nagle obudziłem się w piwnicy, usłyszałem dźwięk i pojawił się on. Dobra, i jesteśmy. Zobaczcie w ogóle... O, tutaj coś mamy. Dobra, czego to... Ja to mogę wziąć. Dobra, lockpick mamy i tutaj pewnie możemy sobie już otworzyć. Dokładnie. O. Ale to czekaj. Lockpick? Czy on tu idzie? Czy gdzie on jest? Nie mam zielonego pojęcia. Oh my god.
I have to leave this fucking place.
Okej, dobra, czyli muszę się stąd wydostać. Okej, dobra, tu się wstaje. Tu się kuca i tak dalej. Dobra, co my tutaj mamy? Tu jest chyba wyjście, co nie? Tak mi się wydaje. 220. 2013. Co tu jeszcze jest? Tu jest jakiś crossbow? Pick part B, pick part coś tam, ej. Oh my god. Zobaczcie w ogóle, że my niby jesteśmy tutaj w takim pomieszczeniu. Co nie? O!
Co to tu jest? Can't give in. Can you try again? Co? O. Co to jest? The fire cabinet is locked and sealed. Fire cabinet? Key behind the glass. Fire extinguisher. In case of I break the glass and take the key. Open the cabinet with key. Take the fire extinguisher, pull the pin. Okej, dobra, czy już tutaj mniej więcej wiem, co tutaj trzeba zrobić. Dobra, ale gdzie jest ten typ? O, tutaj coś jest, widzicie? Czyli muszę tak, wziąć kluczyk. Key behind the glass. A nie ma tego. Oh my god, co tu jest? My name is Max. I was attacked last night and today I woke up in the eerie room. Some psycho closed me in the iron cage and decided to have fun with me. He shocked me, but something distracted him and he went to the far part of the house. I got out of the cage and started looking around the room trying to find a way out. The front door was security locked, but I found another with a combination lock. I was able to hack into the terminal and open it. It led to the bathroom. After carefully examining the room, I discovered a secret passage to a room with an elevator. Now I am finishing this note, after which I will try to lift the elevator up until the maniac returns. I hope that I have found a way to escape and this nightmare will end soon. Password is North, West, East, South. South. So. <laughs> Dobra, czyli północ? Okej, dobra, czyli to jest tak. Północ, zachód, wschód, południe, czyli musimy wiedzieć, że to jest taki ala elektryczny ten, co nie? Dobra. Czyli mamy tutaj jakieś hasło. Nawet czekaj, bo tutaj wszędzie chyba mogę zaglądać, co nie? Dobra, zamknij to. Tu jest jakaś w ogóle... Tutaj też December 14, 2013. I widzicie? Minus 23 stopni, minus 25 stopni evening i tak dalej, i tak dalej. Także jest mega snowstorm. Clamped wrench in a vice, coś tam. Okej, dobra, ja się boję tego typa, żeby nie było, że on tutaj za chwileczkę przyjdzie, co nie? Co tu jest? No electricity. Control panel is off. A, tu jest jakiś alarm chyba, bell. Dokładnie, widzicie, czyli mogę tutaj wszystko kliknąć i sprawdzić, z czym tutaj mam. Oh my god! Aha, czyli on mnie tutaj może popieścić chyba, tak? Okej, i tutaj idą jakieś kable. I on mnie tu może popieścić, no dobra. Czy ja mogę stąd jakoś wyjść? Patrzcie, bo tu jest zabarykadowany, w ogóle śnieżyca tam jest straszna. Tu jest w ogóle jakaś 9. Co to jest te 9? Nie wiem, ale mamy jakieś 9. Hammer! Mamy hammer. A tutaj co jest? Broken wire. Okej. Hammer. Czy ja mogę się już stąd wydostać jakoś? Coś takiego? Nie, no nie mogę nic zrobić. Locked on the other side. Dobra, na razie nic tu chyba nie możemy ogarnąć. I teraz, czy ja mogę się pozbyć tego hammera? Lockpick, coś tam, coś tam. No, zobaczcie, a może hammerem? Nie, no bo ja tutaj potrzebuję ten taki rygielek, co nie? Żeby to sobie ten wyciągnąć. No dobra, szukamy dalej. O, 7, widzicie? 9, 7. Czy to będzie ten kod? 9. Control panel is off. No dobra, ale mamy już 9, 7 i coś tam co. A mogę tutaj wejść? O. 3!
9, 7, o, 8! 9, 7, 3, 8, widzicie? 8. Lockbox. Lockbox. 9, 7, 3, 8. No tutaj jest ten bell. Tu nic zrobić nie możemy na razie. 9, 7, 3, 8. Zapamiętajcie to, napiszcie mi teraz koniecznie w komentarzu, żebym pamiętał, że to jest 9738, co nie? Okej, dobra, tu nic nie ma. Okej. Tu mogę.
Fuck! What's that noise?
Oh my god! A, i teraz mi się sekundy pojawiają. Ja muszę się chyba tutaj znowu.
I hope he won't notice that I was outside the cage.
Aha, okej, dobra. Czy ja mogę sobie tutaj po prostu tak. Aha! I mam teraz 25 sekund na to, żeby sobie tutaj po prostu powrócić, co nie? No dobra, no wziąłem tam jakiś kluczyk, tylko że ten kluczyk mi chyba nie będzie potrzebny zbytnio, więc ja sobie może tutaj zamknę oczy albo coś takiego, no nie wiem. Tutaj.
Huh?
A?
Well, wait a second.
Poczekaj chwileczkę.
Something's wrong here.
Coś jest nie tak.
This rope couldn't fall by itself!
Oh my god! O nie! Oh my god, czyli nie. Aha! I tutaj znowu gramy od nowa. Aha! Aha! 9738. Czy ja nie mogę pociągnąć? Aha! Czyli on nie wie, co jest grane w ogóle tutaj. A gdzie jest ten młotek teraz? Aha, i on mi tutaj to. Może tą elektryczność coś tam ogarnąć. No dobra, no nie chcę tutaj za bardzo szumu robić i tak dalej, bo muszę wam powiedzieć, że tu jest chyba też mega dużo rzeczy do ogarnięcia, ale ja tutaj chyba już to strzaskałem, co nie dokładnie, strzaskałem to. No i mamy kluczyk, ale po co mi ten kluczyk? Door with electric lock. Key. No to też nie działa. Mogę tutaj wsadzić ten kluczyk? No nie. Tutaj w ogóle ten hammer był chyba potrzebny, tak mi się wydaje. Czego po prostu straciłem i on mi tutaj raz gdzieś tam zleciał? Wydaje mi się, że tak, chociaż może ja już go po prostu użyłem i tutaj przedmioty, które zostały użyte, to one już tak jakby po prostu znikają, co nie? Ale nie jestem pewien. No dobra, no mamy jakiś kluczyk. I gdzie ten kluczyk teraz użyć? Tu nie, no bo tutaj elektryczność cały czas chodzi, co nie? Może tu gdzieś coś jeszcze będzie w jakiś, no jakiś bardzo ciekawy kluczyk mam. No nie wiem w ogóle, po co to jest potrzebne. A tutaj coś było potrzebne. Okej, dobra, co tutaj mamy? Jakąś piłę i tape. Okej, tape. To chyba muszę zrobić tu. Dokładnie. I to już tutaj będzie działać chyba, co nie? Patrz. Control panel is off. <gasps> Okej. Code 9738. 9738. Okej. Login. Skip password entry for ads. Nie chcę tutaj żadnych ads oglądać. No ale no czekaj, patrz. 9, 7, 3, 8.
Ale to... <gasps> Wiem, jakie jest hasło! Hasło jest... Ale gdzie tu jest północ? Muszę wiedzieć dokładnie, gdzie tu jest północ. Aha, dobra, ja tutaj widzę już teraz po tym, gdzie jest północ, południe. Widzicie? Patrzcie. Wiatr, widzicie, jak wieje? Stamtąd, nie? Więc tam mamy... Czekajcie, tam mamy... A który dzisiaj jest? Aha, dzisiaj jest 14. I widzę, że mamy tak... No jasno jest, jasno jest, co nie? Więc teraz widzimy, że wind mamy z północy. Widzicie? Wszędzie jest północ. Z północy wieje. Z północy, ale to co to znaczy, że z północy wieje, czy że na północ wieje? 7, 9, 7, 9, 3, 8. 7, 9, 3, 8. 7, 9, 3, 8. 7, 9, 3, 8. Oh my god! Room management, elevator door. Open. The door is open. Close. Open. Dobra. Wyłącz panel. Okej, spoko. Jesteśmy teraz tutaj po drugiej stronie, widzicie? Dobra, i co tu jeszcze możemy zrobić? O, tutaj możemy pootwierać te szafeczki. Od razu najlepiej je zamknąć, co nie? Żeby sceny nie było. Tutaj coś mamy. Lever jakiś zdobyliśmy. Okej. I tu nic nie ma. Dobra. Z czym tutaj mamy do czynienia? Tu nic nie możemy zrobić. Tu w ogóle jakaś wanna, okej. Tu jakieś też straty pierdaty. No i co z tego, że mam jakiś lever? The sink is bolted to the wall. Aha, dobra, już wiem, co tutaj trzeba zrobić. Patrzcie. The toilet lid is screwed on. Teraz robimy coś takiego, że ja sobie chyba ten lever daję tu. Okej. Odkręcamy. Dobra, biorę wrench. I teraz, czy ja mogę tutaj odkręcić? A nie, screwdriver potrzebuję, dobra. Więc muszę zrobić tak, dobra. Z drugiej strony też, chyba. O, crowbar. Nail puller. Oh my god. Okej, a co to jest? Brick, ale ja tutaj nie mam już tego młotka? Czy ja potrzebuję młotek do tego? Metal saw, czekajcie. Nail puller. The toilet is screwed on. No dobra, a tu coś powyciągać tym crowbarem, bo mamy dosyć dużo przedmiotów. Oh my god, tutaj coś było! Za kalendarzem, co to jest? Hand nailed with coś tam, coś tam, nail puller. Co? Kalendarz, ale po co mi ten kalendarz? Aha, ja go tutaj mogę odwiesić. Na co to tutaj jest? Handle nailed with staples to the wall. No ale co ja tutaj nic nie mogę z tym... Aha, tutaj, dobra. Dobra, bierz to. Pick part bay. Co?
Jaki part B? Pick part B. A po co mi to tutaj jest potrzebne teraz? A tu jest, dobra, patrzcie, to możemy tutaj odłożyć, co nie? Tylko że on nie może tego widzieć. No i potrzebujemy jeszcze ten jeden taki przedmiot. Tylko najgorsze jest to, że mi się wydaje, że spójrzcie, no, że tutaj za tym będzie screwdriver. Ale ja mam metal saw, a tak czy siak nie mogę tego tutaj przepiłować. Ja nie wiem w ogóle, co jest grane. Czy ja coś źle zrobiłem? A tu coś jest!
No.
Oh my god!
What's that noise?
Screwdriver! Dobra, i teraz musimy szybko zamknąć drzwi. Oh my god, szybko zamykaj drzwi. Elevator. Nie, door, close. Dobra, zamykaj i uciekaj. Dobra, tu jest zamknięte wszystko. Ja zamykam. Oh my god, mamy screwdriver, więc jest dosyć spoko.
Goddamn imagination.
Tylko i wyłącznie imaginacja. Dobra, mamy screwdrivera. Pyk, dobra, otwieramy tu sobie na spokojnie. Tu już są w ogóle zhakowane, co jest, co nie? Door open. Dobra, the door is open. Ja na razie tutaj elevator nie załączam, żeby nie było sceny. I teraz tak, screwdriver, patrzcie, tu odkręcamy, tu odkręcamy i co tutaj otrzymamy? O, mamy pick part A. Widzicie? I teraz patrzcie. Dajemy to tu, co nie? Dobra, tutaj mamy to i mamy pickaxe, co nie? I teraz możemy to sobie tutaj rozwalić.
God damn it.
Oh my god, jak to było głośno znowu. Who's making that noise? Znowu musimy tutaj, patrzcie. Door, close, wyłączamy to. Dobra, mamy jeszcze 20 sekund, także dosyć spoko. Ja się upewnię, czy to jest zamknięte. Dobra, i możemy tutaj wejść i on znowu tutaj przyjdzie i powie: głupia imaginacja.
Huh? Well, wait a second.
Co mi tutaj teraz przyniósł? Okej?
Something's wrong here.
Coś tu jest nie tak.
Goddamn imagination.
Głupia imaginacja, tak też właśnie myślałem. Dobra, otwieraj tu szybko. I teraz... Co mi tu przyniósł? O! Obcęgi, jaki głupi ty! Przyniósł mi obcęgi, co za typ! Dobra, dawaj, tu szybko odpalaj. Door open. Idziemy teraz tutaj, na spokojnie, dobra. I teraz, gdzie my tu jesteśmy? <gasps> Co to za kościotrup tu leży? Oh my god. Tu jest jakiś kluczyk, co to jest? Lever arm. Co? Aj, tu jest jeszcze ten. First you need to lift the elevator. Dobra. Więc ja sobie muszę stąd wyjść na spokojnie. Tutaj musimy teraz jeszcze elevator puścić do góry, tylko może być tak, że znowu będzie mega głośno, więc będzie scena elevator enable. No power! Jak to no power?
Może door close, elevator? No power. Ja nie wytrzymam. Ja w ogóle teraz też mam te obcęgi, co nie? Więc wydaje mi się, że możemy to sobie tutaj otworzyć, dokładnie. I co tu mamy? O! Door bolt. A tu co jest? O, spuściliśmy ten AC, dobra. No i co, czy to dobrze, że tak zrobiliśmy? Nie wiem, ale w każdym bądź razie chyba teraz się tutaj mogę zabarykadować, co nie? Patrzcie. O, widzicie? Dobra, i co teraz tutaj mogę zrobić? Elevator? Enable, no power. Czy ja muszę chyba zrobić tak, że załączę to. Elevator, enable.
God damn it. What's that noise?
Oh my god, i co teraz? Elevator enabled. O jest. O jest. First you need to lift the elevator. No dobra, ale co ja tutaj mam zrobić jeszcze, no? On tu zaraz przyjdzie. Oh my god. Oh my god. I co teraz?
Open the door right now!
Otwieraj te drzwi w tym momencie. Co mam zrobić? O! Czy winda już tu przyszła? Proszę, winda! Oh my god! Dobra, jedziesz na dół! Zjeżdżaj na dół, synek! Ten się tam próbuje dostać, dobra. Aha, dobra, dostał się, a ja zjeżdżam na dół. Gdzie jesteś? O, ja nie wytrzymam. No i co teraz? Bo mamy jeszcze tutaj piłę. Nie wiem w ogóle, po co ona będzie potrzebna, ale no dobra. Czy on wie, gdzie my jesteśmy? On chyba nie wie, gdzie my jesteśmy. Ty obesrołku! I co, udało się wyjść? Tak, uciec po prostu już? O! Ale go tu nie ma. Widzicie, nie ma go tu. Czy on wie, on się już poddał chyba. Dobra, uciekamy stąd. O, trzeba jej pomóc. Locked with a key! Co? Kto tam jeszcze jest? Ja jej chcę pomóc jeszcze! Czy da się jeszcze jej pomóc? Czy ja mogę jeszcze raz do góry pojechać? Chyba nie. Już nie mogę do góry jechać. O nie, ja to po coś potrzebowałem, żeby tu jeszcze ogarnąć sobie tą sekretną scenkę chyba, widzicie? Jak ci mam pomóc, laska? O Jezu. Bo widzicie, ja mam tą piłę po coś, nie wiadomo po co. A może tu jeszcze musimy wyjść? I co teraz? You run away from maniac! 32 minuty 56 sekund, no ale... Tamta laska została. Zostawcie koniecznie 1500 łapeczek w górę, jeżeli chcecie, żebym tą laskę uratował. No i mamy jeszcze inne levele. Także wydaje mi się, że sobie w Metel troszeczkę pogramy, bo jest bardzo ciekawa gierka. Lista wspierających, dziękuję. Komentarze dnia, dziękuję. I subskrybujcie koniecznie moje wszystkie kanały po więcej, żebyście nie przepaścili takich filmów jak ten. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał. Na razie, dzięki, cześć!